Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Witamy Was w podcaście Vogule Poland.
W ogóle co myślisz?
Odcinek numer.
103.
Piękny numer, okrągły.
Co, Rybuś, robisz?
Rybuś,
Rybuś kombinuje, jak zwalić telefon.
na którym nagrywamy wideo na YouTube'a. Chodź tutaj, Rybuś, zostaw ten telefon. Rybuś jest właśnie na stołku, na którym stoi statyw.
To jest nasz pierwszy tydzień z kotami. Mam wrażenie, że jakiś wyjątkowo ciężki tydzień. Nawet to nie chodzi ze względu na koty, tylko po prostu jakoś jest bardzo dużo natłok i jakichś takich niepowodzeń i jakichś innych rzeczy.
Nerwów.
Tak, nie wiem nawet jakoś czemu tak wyszło i te dni tak szybko lecą. Niewiele jakoś tak wychodzi z zadań, które miały być do zrobienia i jak wychodzą, to tak średnio.
Ale o czym mówisz na przykład?
O Jezu, no nie wiem, no już po prostu mam dosyć tej historii z tym telewizorem i pewnie wszyscy, ale no po prostu nie mogę skończyć.
<laughs>
No przyszedł ten telewizor w końcu.
Naprawdę.
Zamówiliśmy razem z nim, w sensie Patryk zamówił uchwyt i montera. W sensie za drugi telewizor jeszcze nie dostaliśmy pieniędzy, to może wypowiesz się dlaczego.
Tak. Właśnie nie wiem, jeszcze nie doszedłem do tego maila, ale dzisiaj po nagrywaniu podcastu będę dochodził.
No to koniecznie, bo to jest kolejna rzecz, która wisi.
Bo wiem, że wysłali. Tak.
No dobra, no i przyszedł ten trzeci telewizor i przyszły też, przyszedł soundbar i głośniki, bo jakby ja w ogóle nie wiedziałem, czy coś takiego istnieje. Nie jestem jakimś takim za bardzo elektryką się nie interesuję.
Nie jesteś Lech Wałęsa.
Nie. I no ale wyskoczyło w propozycjach, bo ja ten trzeci telewizor to ja już zamawiałem, bo już stwierdziłem, że coś tutaj nie gra z kolegą, więc ja to po prostu ogarnę. I wyskoczyło mi w propozycji soundbar, wiecie, że jakiś taki takie jakieś urządzenie, które jest głośnikiem i ma tam wzmacniacz, a później mi wyskoczyło jeszcze, że mogę dokupić sobie dwa głośniki i takie fancy, że będę miał z przodu dźwięk i z tyłu dźwięk i ja myślę, Jezu, jak w kinie jakimś, no dobra, wiecie, no to chyba wezmę to. I jeszcze tam było w promocji, bo te wszystkie jakieś Friday'e były. No i oczywiście te głośniki przyszły pierwsze, później przyszedł ten soundbar, później przyszedł ten telewizor, więc jak już wszystko przyszło, to wszystko rozpakowaliśmy i to tak jak my, tak samo jak było z obrazami, gdy obrazy się obkleiło tymi taśmami, to z tydzień czekały, aż się powiesi je. Są powieszone, więc jak wyciągnęliśmy te soundbary i inne srary, to też musiały kilka dni poczekać, nie?
No. No oczywiście, ale to jest normalne. Wyciągać coś z opakowania. Ta rzecz musi się ułożyć w nowym mieszkaniu, zapoznać ze wszystkimi innymi rzeczami, które są i dopiero potem można jakby się nią zająć. Jakby to wszystko trwa. To jest jakby okres i on ma swoje rozdziały.
Mysza przyszła.
O, mysza przyszła. Bo byliśmy dzisiaj na zewnątrz, na jakieś tam zakupy, coś tam.
Słuchaj.
Wróciliśmy i mysza się nie chciała objawić, ale się już widzę objawiła.
Tak, ja wiem, że ogłaszaliśmy, że środy to są dni zakupowe, ale dzisiaj jakoś tak wyszło, że czwartek.
Tak.
A, bo wczoraj... A właśnie, wiem dlaczego ten tydzień mi się też nie podoba bardzo.
No.
Bo wszystko jest pokićkane. Ja tak nie lubię. Ja lubię, jak jest ustawiony plan i na przykład tego dnia mamy nagrywanie, tego dnia coś tam, a w tym tygodniu wszystko się wywróciło.
To prawda.
Mieliśmy nagrywać w czwartek, a nagrywaliśmy w środę i będziemy w piątek i w ogóle. No nieważne, jakby byliśmy przy telewizorze. Słuchajcie. No i zanim jeszcze z tym telewizorem była akcja, bo stwierdziliśmy, że już nie będziemy go odpalać, zanim on nie zawiesi się, to że sprawdzimy jakby te nagłośnienie, bo te nagłośnienie za pomocą Bluetootha można do komputera czy do telefonu, cokolwiek, a my mamy ten rzutnik, więc chcieliśmy sobie zrobić, wiecie, tutaj seans filmowy.
Tak.
A, w ogóle wiem dlaczego tak się stało.
No.
Bo właściwie już zrobiliśmy sobie seans filmowy i o nie, my już oglądaliśmy, już była połowa filmu.
Wszystko było gotowe, wszystko ułożono.
Czy no może nie połowa, ale z 1/3. I mija ta 1/3 filmu i korzystaliśmy ze starych głośników jeszcze z Warszawy. Takich, no bym powiedział dosyć basicowych, no my się na tym nie znamy, a nawet one nigdy nie mają pilota i zawsze trzeba było <laughs> wstawać, wiecie, jak telewizor kiedyś czarno-biały, żeby przełączyć, to trzeba było, żeby przyciszyć, przygłośnić, no dramat.
<laughs> Tak.
I tak leci ta 1/3 filmu i ja mówię, cały czas mówię, no nie wiem, 2-3 razy, że jakoś cicho jest, nie? I ja wstaję, podgłaśniam, ten wstaje, podgłaśnia, ale i po prostu, wiecie, w końcu stwierdzam, no nie, no po prostu coś jest nie tak. Okazuje się, że jeden z dwóch głośników nie działa. A ten film jeszcze chyba był po hiszpańsku na dodatek, nie?
Tak.
Z napisami, więc właściwie, no nie wiem, no dobrze by było słyszeć ten dźwięk jednak, szczególnie, że chcesz się nauczyć tego języka. No więc się wkurzyłem i stwierdziłem, że to jest znak skądś, że trzeba ten soundbar ogarnąć, więc w trakcie tego filmu tutaj chaos nastąpił totalny. No i wyobraźcie sobie, że udało mi się ten soundbar i wzmacniacz połączyć ze sobą, włączyć i normalnie z komputerem działały,
Tak było.
ale głośników dodatkowych nie.
Ale. Tak.
Bo one są jakby dwa głośniki, takie małe i jedno takie urządzenie, które jest jakby, nie wiem, łącznikiem czy coś takiego, które ma jakby Bluetootha i
Tak, taki kabelek z takim jakby czymś.
znaczy taki jakby coś takiego jakby router, modem, nie wiem, jakiś taki mniejszy.
Jeśli oglądacie nas na YouTubie, to widzicie to teraz nawet, bo jest to między nami.
I po prostu jakby on kontaktuje się z soundbarem, a do niego są podpięte za pomocą takich podwójnych kabelków, jak zawsze, głośniki.
No i nie działa, nie działa, nie działa, więc w ogóle wiecie, już draka, już chaos. I okazało się,
To jest hit.
tak, bo ja gdzieś tam sprawdziłem, że te głośniki nie są kompatybilne z tym soundbarem.
Mimo że strona MediaMarkt polecała jakby wszystko razem do kupienia.
Tak. Tak, no i najlepsze jest to, że jak wszedłem, żeby to sprawdzić, to już nie było tego, bo jakby to było wtedy, jak był okres tego Black Friday i jakby no to już nie jest aktualna promocja i nie mogłem w stanie tego udowodnić, nie jestem w stanie tego udowodnić, ale to było, bo ja nawet nie przeglądałem tych konkretnych kategorii czy zakładek, tylko po prostu wyskoczyło, klikam, biorę, nie?
No wiem.
Więc ja już, wiecie, już heart attack, nie? Myślę sobie fajnie, wyłożyliśmy hajs, nic z tego nie będzie, ale myślę, dobra, no jeszcze próbujmy, nie? Następnego dnia piszę na czacie z Samsunga, oczywiście nic z tego nie wynika, jakby pytam ich, czy jest jakaś, bo już wiedziałem, że to nie jest kompatybilne, ale jeszcze zapytałem, więc powiedzieli, że oczywiście nie. I pytam, czy jest jakaś opcja, żeby one razem działały. Nie, bo są niekompatybilne i jakby wiecie, właściwie nara, nie?
Tak.
I no i wtedy po prostu, no chodź Rybuś.
Rybuś się kręci ostro jak coś.
Rybuś strasznym kręciołem. I wtedy chyba już po prostu w tej całej desperacji napisałem u siebie na Instagramie, na story o sytuacji opisałem względnie, więc może ten, kto mnie obserwuje, oglądał, to może mieć teraz devolaja, że no, że taka jest sytuacja i czy ktoś wie, ktoś zna.
Tak, na stories u siebie. No i były magiki techniki.
Były magiki techniki, panowie, normalnie coś, mężczyźni mnie obserwują i mi pomogli.
Mężczyźni? Ale mówili, dzień dobry, jestem mężczyzną.
<laughs> Tak. Wyobraź sobie, i to dwóch nawet oddzielnie, jeden na fejsie, drugi na Instagramie. Jeden z nich mi napisał,
A skąd wiesz, że oddzielnie? Może się znają.
poczekaj, bo teraz już mi mieszasz w głowie, a muszę teraz sobie przypomnieć, bo to jest bardzo ważne, bo może komuś coś pomogę.
A jak mieli na imię? Jaki mieli znak zodiaku?
Poczekaj. A wiem, dobra, więc pierwszy z nich mi powiedział, że jak jest ten taki pseudo-modem, tak, do którego są podłączone te głośniki, to jak te kabelki od tego pseudomodemu idą do głośników i tam się wkłada w dziurki,
Wiecie, to jest taki czerwony i drugi jest jakiś niebieski czy coś.
nie wiem, biały, czarny, no nieważne.
No jakby są dwa różne kolory, no i jakby tam się...
To on powiedział, że jak je się wkłada, to żeby włożyć płytko, bo jakby zawsze z tych kabelków końcówka jest taki drucik, a reszta jest ogumkowana, nie? I żeby ani fragment gumki nie wchodził w dziurkę głośników.
Tak.
Co jakby w ogóle już nie miałem pojęcia, że to ma jakieś znaczenie.
Ja tak samo, ja zawsze wpychałem na siłę, żeby, znaczy no może nie na siłę tak, żebym, wiecie, tam wpychał pół kabla, ale tak maksymalnie jak się dało, żeby jakby no wiecie, na chłopski rozum wydawało mi się, że będzie lepiej.
Tak, dokładnie. I działało. Może to tak tutaj tylko nie działa, no nieważne. A drugi mi powiedział, że na soundbarze w ustawieniach pilota, ponieważ tak, on ma pilot. <laughs> Sorry, ale mysza się po prostu kitła się na słońcu. No, że można wybrać opcję i reguluje się głośność tych głośników dodatkowych oddzielnie.
Tak.
Tak, i że tam jest 6 stopni głośności i że może być ustawione na 0.
I co, oba te tipy okazały się dobre.
Więc oba te tipy ukazały się dobre. Głośniki, uwaga, działają, pomimo że są niekompatybilne, pani Samsung. Co prawda, znaczy ja nie wiem, wiecie, bo korzystaliśmy z nich chyba ze dwa razy, czy raz nawet, póki co, bo nie mieliśmy czasu, a to się działo w ostatnich kilku dniach. I mam wrażenie, że są bardzo ciche.
Są jakieś takie ciche, rzeczywiście, to jest dziwne.
Ale no i to się wydaje trochę dziwne.
Ale wydobywa się z nich dźwięk, wiecie, o co chodzi.
Tak, wydobywa się z nich dźwięk, ale nie też tak, że muszę przyłożyć ucho, żeby coś słyszeć. Jakby no jest dźwięk, tylko ten przedni dźwięk, mimo że jest dalej, bo te głośniki jakby tylnie są raczej gdzieś koło ciebie, koło fotela, a ten soundbar jest gdzieś pod telewizorem jest gdzieś dalej, to przeważa zdecydowanie ten dźwięk z przodu, co się wydaje mi dziwne trochę, bo wydawało mi się, że to powinno być w miarę zbalansowane, ale no z drugiej strony chyba tak być powinno, no bo pomyślałem sobie, no nie wiem, może to przez tą niekompatybilność, ale z drugiej strony to one chyba po prostu by nie działały, a nie działały ciszej, nie?
No też mi się tak wydaje.
Trochę to byłoby bez sensu chyba. Więc rozumiem, że chyba tak być powinno.
No czyli sukces jest.
No dobra, jest sukces, ludzie, ale wy się nie cieszcie za szybko, ponieważ przyszedł pan monter od telewizora, żeby go zamontować.
No właśnie.
I ja po prostu jakby muszę powiedzieć to wprost. Jak Patryk zamawiał telewizor, bo ten, chcę zaznaczyć, że ten uchwyt był jeszcze z pierwszego telewizora.
A to jest trzeci.
A to jest trzeci, ponieważ ten pierwszy telewizor i drugi nigdy nie przyszły, ale uchwyt przyszedł oddzielnie. Powiedziałem Patrykowi: Patryk, jak zamawiamy telewizor jakiś nowy, telewizor zamawia się wiadomo, nie wiem, raz na lata, tamten pierwszy zamówiliśmy chyba za 4 czy 5 lat temu i nadal go mamy. Kup uchwyt po prostu najdroższy, jaki jest możliwy, żeby był po prostu wyjebany w kosmos, nie? Taki po prostu, że nie wiem, no po prostu mózg rozwala, nie? Dobra, tak zrobimy. Ja oczywiście jakby, no ten uchwyt przyszedł, ale ja się nie znam na jakichś uchwytach, nie jestem uchwytologiem. No i później przyszedł pan, który wyciągnął ten uchwyt. Pan oczywiście, no habla ingles kompletnie, więc jakby...
No przecież dogadaliśmy się z nim.
No, jako tako, bo jakby spoiler alert, jestem bardzo niezadowolony i już został zamówiony nowy uchwyt.
Czy ktoś jest zdziwiony z tej okazji, że Adam jest niezadowolony?
Tak, dobrze rozumiecie, stary uchwyt został zamontowany, telewizor na nim wisi, ale został już zamówiony nowy uchwyt z nowym panem monterem. Nowy pan monter przyjdzie, zdemontuje stary uchwyt, zdejmie telewizor, założy nowy uchwyt i założy z powrotem telewizor.
Tak, witajcie w moim życiu.
Tak wygląda nasze życie właśnie, słuchajcie kochani, ale nie ma wyjścia po prostu, ponieważ jeżeli ja będę nieszczęśliwy, to ja będę nieszczęśliwy.
Ale ty jesteś zawsze nieszczęśliwa.
Nie, Patryk, nie, ponieważ tak jak była sytuacja z kanapą i wiedziałem, że będę nieszczęśliwy, jak ona zostanie.
Gdzie jest kanapa?
No dobra, nadal nie przyszła, ale przyjdzie, tak? Jest, gdzieś się robi.
Ale jesteś pewny, że się robi?
Jestem pewien, no bo ten sklep jest jakiś taki, wiesz,
Czy... No.
Wiesz,
Słuchaj, MediaMarkt też nie jest jakimś małym sklepem krzakiem.
tak, ale jak ja zamawiałem tę kanapę, to mówili mi, że 6 tygodni trzeba będzie czekać, więc jakby nie minęło 6 tygodni. 6 tygodni to są okolice świąt. Jakby wiedzieliśmy, na co się decydujemy. No nieważne, nie wciskaj mi teraz kanapy, gadam o telewizorze.
Dobrze, no ale to...
Dobra, ja może powiem, o co chodzi.
Ale cały czas mówisz, o co chodzi. A ja chciałem się ciebie zapytać o jedną prostą rzecz. Czy jeśli zostanie zamontowany na tym nowym uchwycie,
Dam ci spokój.
obiecujesz, tak?
Z telewizorem tak.
Oficjalnie, ale czy będziesz wtedy szczęśliwy?
Tak.
Czy jest szansa, że się wtedy uśmiechniesz?
Powiem wam dlaczego. Jestem niezadowolony. Po pierwsze, ten telewizor jest zamontowany za wysoko, co po prostu, i to nie jest kwestia, ja jakby mówiliśmy oboje, że ma być niżej. Mówiliśmy?
Mhm.
Pokazywaliśmy, że ma być niżej. Nie wiem, dlaczego pan ostatecznie tak zrobił, ale jakby uznaję, że to jest też nasza wina, bo jakby mogliśmy nad nim stać i czuwać, ale no wiecie, jak on jakimiś kreskami, ołówkami zaznacza coś tam, to ty nie wiesz, najpierw jest ten uchwyt montowany, później dopiero na niego zakładany telewizor. Ty nie wiesz, jak ten telewizor będzie wisiał na tym uchwycie, ponieważ nigdy nie widziałeś czegoś takiego i ten telewizor może być niżej, może być wyżej. Nie mam pojęcia, w którym miejscu, jak to będzie. No nieważne, jest za wysoko. Jest w takim momencie teraz, że jak siedzę na fotelu, to muszę właściwie głowę zadrzeć do sufitu, żeby patrzeć na ten telewizor.
Zdradzę wam, że wcale tak nie jest.
Po drugie, ten uchwyt jest tak wielki, że wystaje u dołu telewizora. Dwie części jego wystają. A po trzecie, można go przesuwać tylko na prawo i lewo, jakby, wiecie, w tym samym jakby poziomie.
A Adam chce do góry nogami oglądać filmy.
Nie, od początku było mówione i ja prosiłem, aby ten telewizor wysuwał się trochę do przodu i żeby można było go obracać. Nie mówię, że o 360 stopni jak w Egzorcyście, ale jednak trochę dookoła, ponieważ gdy wjedzie tutaj ta sofa, gdzie są teraz te fotele, te fotele będą rozstawione na boki, jeden będzie po prawej stronie, tam bardziej przy ścianie, drugi po lewej. Chcę mieć możliwość jakby kontrolowania telewizorem bez względu na to, w którym miejscu pokoju będę przebywał. I to nie jest możliwe z tym uchwytem, jak się okazało oczywiście. Dlatego został zamówiony odpowiedni.
Rybuś przyszedł, już mi jest lepiej od tej twojej paplaniny, było tylko gorzej.
W przyszłym tygodniu ma przyjść, w przyszłym tygodniu ma też przyjść pan Monter. No i znowu pójdziesz do mnie?
Nie, Rybuś musi po prostu zwracać na siebie uwagę.
No chodź. No zapraszam, no. Never ending story po prostu. Mysza jakby swój świat, nie?
Tak.
Kąpiel słoneczna, rybuś nie. Będę chodził po was, a was po prostu zachodzę na śmierć, no.
<laughs> No dobra, ale poza tym jest całkiem przyjemnie.
Poza tym wczoraj zamówiliśmy, właściwie ja zamówiłem chyba czwarte czy piąte zamówienie w Ikei już w tym miesiącu.
A wiesz, że musimy iść do Leroya Merlina?
Wiem. A dlaczego tym razem?
No, ja myślę o listwach.
A wiesz, że jest najśmieszniejsze to, że ja patrzyłem zarówno w Ikei i MediaMarkcie i nie widziałem takich list w ogóle?
Ale wiecie, jakie listwy? Takie, że Mamy tutaj wyspę, tutaj mniej więcej gdzie teraz siedzimy, mamy taką wyspę z tym przedłużaczem, żeby nie musieć, wiecie tam po ścianach łazić, żeby, nie wiem, podładować lapka.
Kabel ukryć. Tak, bo największy hit jest taki.
I ten kabel idzie nam przez podłogę i po prostu zakleiliśmy, uwaga, zakleiliśmy ją taśmą techniczną taką brązową jak podłoga.
Tak. Ale brązową.
Ale no, że tak powiem, nie <laughs> wygląda to najsympatyczniej, więc musimy takie listwy kupić.
Dobra, ale najśmieszniejsze, widzicie, najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że my mamy tutaj obok siebie na tej jakby wyspie kolumnę. Kolumnę jakby podtrzymującą sufit, która jest jakby ścianą.
No.
I ona nie ma kontaktu. Pomimo, że wydaje mi się, że był tutaj kontakt, bo w ogóle jest tutaj ze dwa są czy trzy miejsca, przynajmniej w tym pokoju salonie, gdzie coś było przy ziemi, ale zostało jakby, nie wiem,
Zdemontowane, zamalowane, zatynkowane i tak dalej.
w sensie widać nawet nie, że zatynkowane, tylko jest jakby jakaś metalowa, nie wiem, wiecie, coś nałożone na to i zamalowane.
Tak.
Jakby, no, ja jestem przekonany, że to był kontakt, bo to po prostu ma sens, że jeżeli jest na środku pokoju kolumna, to ma kontakt po to, żeby można było coś podłączyć obok tej kolumny, a nie przyciągać od ściany, tak jak my teraz musimy. I to też jest, wiecie, to jest trochę smutne, bo to jest też takie bylejactwo właśnie właścicieli wynajmujących, które widzę, że nie różni się od Polski.
No już nie przesadzaj.
No nie, nie różni się, Patryk.
O Jezu.
Właśnie takie głupoty, jak na przykład, nie wiem, coś było pewnie z kontaktem, stwierdzili walić to i po prostu zamalujmy. Na suficie mamy takie jakby, nie wiem, to są halogeny chyba, one wychodzą jakby z sufitu
Chyba halucynogeny.
i one są jakby, te lampki są tak zrobione, że można też je obracać. Teoretycznie, wiecie, że jak tam staniesz pod tym sufitem na czymś i palcem weźmiesz, to tą lampkę możesz wykierować na ścianę, na podłogę, na drugą ścianę.
No dobra, to jest akurat hitem.
Zamalowali te lampki, bo było nie posprzątali tego mieszkania, jak wiecie, jak się wprowadzaliśmy, ale odmalowali je i zamalowali te lampki, że po prostu no, nie ma możliwości ich przesunięcia bez po prostu tego puszczenia tej farby.
Tak, a wiecie, jak się to zrobi, to zapewne ta farba pójdzie też dalej po suficie, więc po prostu
Ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że ja nie wiem, czy my i tak nie będziemy musieli tego zrobić, bo jeżeli jakiś ten halogen, to tak się nazywa, prawda?
halucynogen.
Się popsuje, to trzeba będzie go wymienić i trzeba będzie chyba jakby tam pomerdać. Bo to nie jest tak, że to sobie wyjdzie, tylko to trzeba będzie wysunąć, więc to jest po prostu jakaś kurwa skrajna żenada.
O Jezu, i widzisz, ale widzisz, ty sprowadzasz taką negatywną aurę cały czas.
O Boże, bo taka jest prawda, Patryk, i trzeba mówić sobie wprost po prostu.
Nie taka jest prawda. Let it be, jakby daj sobie spokój, nic nie trzeba robić z tym, świeci ci słoneczko, kotki sobie leżą, po prostu wszystko jest super. A ty po prostu szukasz tylko negatywnych rzeczy i gromadzisz je w sobie. I po co? I na co to?
Ale te głupoty gadasz po prostu, Patryk.
No tak, i
Tak, najlepiej to wiesz co, po prostu olać wszystko i nie wiem, wynieść się do dżungli, Aga in America. Tak? I po prostu mieszkać w jakimś, nie wiem, namiocie. To jest super.
Ja nie powiem.
I robić kupę do po prostu dziury w ziemi.
Takie jest życie, taka jest natura, taka jest rzeczywistość.
No nie, tak to nie działa, Patryk. Trzeba jednak ogarniać jakieś swoje życie i dbać o to, żeby jakoś dookoła było dobrze, a nie bylejactwo takie.
O Jezu, ale można to wszystko robić na spokojnie, powolutku.
<laughs> No robimy to na spokojnie, ponieważ cały czas odkładamy rzeczy, które powinno się zrobić tydzień czy 2 tygodnie temu i z dnia na dzień się je odkłada.
Nie, jest nerwówka. Ja tam nie odkładam.
Ty odkładasz.
Co niby?
A ty nie odkładasz?
Nie.
Boczki?
Nie, nie odkładam boczków. A dlaczego to jest jakiś shaming?
Ale nie. No bo na boczki jest dobry, wiesz co?
Co? Ja już nie pamiętam tego.
No tam, ja już też nie pamiętam.
Kurde, te suplementy w Polsce.
No. Miss you baby, baby suplementy, no.
Miss you baby suplementy, naprawdę.
Niekończące się reklamy leków.
Boże.
Dobra, słuchajcie, musimy się zabierać do roboty, po prostu nie ma co, pitu pitu.
Tak, mamy dużo. Muszę tego Mediamarkta ogarnąć, jakieś tam inne rzeczy porobić. Także, kochani, cieszcie się z małych rzeczy, jak Sylwia Grzeszczak. Nie warto się przejmować rzeczami, na które się nie ma wpływu. No tak.
Jesteś ten?
Jestem coach życia.
Właśnie też to myślałem. Możesz być.
To jestem połączeniem coacha życia i Agi in America.
Tak, coach życia po prostu.
Aga in coach.
Możesz jakieś lekcje online udzielać i powiesz spokojnie i po prostu powiesz spokojnie i tyle.
O Jezus, za 999 zł. Spokojnie.
I będziesz patrzeć na siebie.
I ludzie brawa, brawa.
No.
No to brawa, kochani, kończymy. Życzymy wam samych sukcesów i wszystkiego smacznego.
Pa!
Pa, pa!